Módlmy się za Kościół Święty, aby otoczony macierzyńską opieką Najświętszej Maryi Panny, Matki wszystkich żyjących, niósł ludziom radosne orędzie zbawienia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o pokój na świecie, szczególnie w Ukrainie. Niech prawo miłości zastąpi brutalne prawo pięści i śmiercionośnej broni, a ludzie odkryją wielką godność, jaką zostali obdarzeni jako dzieci jednego Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za kierujących naszą Ojczyzną, aby troszczyli się o pomyślny jej rozwój, oparty na szacunku, zgodzie i sprawiedliwości społecznej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o trwałe owoce beatyfikacji Stefana Kardynała Wyszyńskiego. Niech naród polski pozostanie wierny dziedzictwu prymasa tysiąclecia i przekaże skarb wiary następnemu pokoleniu Polaków. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za braci i siostry Archidiecezji Poznańskiej, którzy przyjmowali peregrynujący obraz nawiedzenia, aby wsparci opieką Matki Bożej Częstochowskiej kształtowali życie osobiste, rodzinne i społeczne na wartościach chrześcijańskich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za poległych w obronie naszej Ojczyzny. Niech osiągną radość wieczną w Królestwie Niebieskim. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas, zebranych w Jasnogórskim Sanktuarium i za cały naród polski, abyśmy na wzór Maryi Królowej Polski zawierzyli nasze życie Bogu Wszechmogącemu i czynili wszystko, cokolwiek nam powie Jezus Chrystus. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, prosimy Cię, przyjmij nasze modlitwy, w których zawierają się pragnienia i niepokoje człowieka naszych czasów. Wejrzyj na nie łaskawie i za wstawiennictwem Jasnogórskiej Królowej Polski oraz błogosławionego kardynała Stefana pomóż nam trwać mocno w wierze. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Wyrusza.